Projekt obejmuje remonty najważniejszych toruńskich zabytków, a wśród nich m.in. kościołów Świętego Jakuba, Najświętszej Maryi Panny, Świętego Ducha, Katedrę Świętych Janów, Dom Kopernika oraz średniowieczne mury okalające Starówkę. Złożony przez Toruń wniosek wygrał i otrzyma wsparcie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
To, co jest atutem tego projektu, to kompletność. Są to prace zarówno ratunkowe, prace przywracające jakość zabytkom XIV-XV wiecznym, dobra funkcjonalność, czyli dobre też przeznaczenie, duży wkład własny, bo blisko 50%, niezłe tempo realizacyjne, jeżeli chodzi o finał i sposób rozliczenia. To, co było dodatkowym atutem, to owszem sam Toruń. Toruń jako miasto historyczne o ogromnym nagromadzeniu zabytków sztuki gotyckiej przede wszystkim i dobrze przygotowany projekt w fazie wstępnej.
W projekcie jest aż 7 partnerów, największą grupę stanowią toruńskie parafie. To ogromna szansa dla toruńskich zabytków.
Projekt, który pozwoli nam na prace konserwatorskie przy wielu obiektach skupionych na bardzo małym terenie. To, co udało nam się przez te kilkanaście miesięcy zrobić, to jest nasze moralne zobowiązanie w stosunku do naszych przodków, ale także obecnych i przyszłych mieszkańców Torunia.
Toruń ma wiele zabytkowych świątyń. Ostatnie lata to odrabianie zaległości w ich ratowaniu, mówił biskup diecezji toruńskiej Andrzej Suski.
Prace konserwatorskie już trwają, ale do ich zakończenia trzeba jeszcze wielkiego wysiłku i znaczących środków materialnych. Cieszę się więc, że przychodzi w tym momencie tak istotna pomoc ze strony Unii Europejskiej przekazana za pośrednictwem ministra kultury i że władze naszego miasta przyjęły diecezję do partnerstwa. Dzięki temu rysuje się szansa, choć niewątpliwie trzeba będzie jeszcze wiele podjąć wysiłku, ażeby uzyskać wkład własny. Mamy pewne kwoty zabezpieczone, a o inne musimy się starać, żeby na bieżąco wywiązywać się ze zobowiązań płatniczych.
Projekt pochłonie blisko 39 milionów złotych, 50% tej kwoty pochodzi ze środków europejskich. Pozostałe wyłoży gmina 33,6% oraz diecezja toruńska 16,4%.